Przetestujemy frytki solo, usmażone na oleju rzepakowym, domowym sposobem, frytki mrożone, typowe, karbowane. Bądźcie cierpliwi. Po zjedzeniu i sprawdzeniu poziomu glukozy porównamy z frytkami takiej samej ilości, ale wcześniej zjedzony był błonnik, czyli kalafior, albo też opcją z mięsem i serem. Tu była ta kompozycja posiłków i zobaczymy, czy coś namiesza, jak zjem frytki solo, a frytki na przykład z surówką.
3 hours later.
Długo się wzbraniałem i miałem rację. Mogło mnie to dobić. 155, czyli o ponad 60 mg na decylitr taki miałem skok po czystych frytkach. Duża porcja, no ale takową potrafimy zjeść. Teraz porównajcie sobie, jak duże znaczenie ma kompozycja posiłkowa. Szybciutko. Ta sama ilość frytek, zjedzony kalafior przed. Tutaj mamy ta sama ilość frytek, ale z serem, buraczki i mięso. Plus 35, a mamy frytki solo plus 60. Dziękuję bardzo. Tyle na temat. Oglądajcie kolejne filmy, kolejne rady, jak uniknąć skoków, jak jeść, żeby się nie udusić, a być najedzonym. Ja nie mam cukrzycy ani insulinooporności. Jesteście chorzy i te skoki będą nawet o 100% wyższe. Uważajcie.